Witam serdecznie. W ramach GEG Poland mam zaszczyt przedstawić Państwu pierwszy z siedmiu odcinków serialu dotyczącego połączenia ze sobą aplikacji Google Sites, czyli witryn Google dostępnych w Google Workspace for Education, z informacją dotyczącą laboratoriów przyszłości. Zapraszam. Laboratoria Przyszłości to projekt dający możliwość szkołom realizacji różnych działań z wykorzystaniem bardzo nowoczesnych technologii. Są to między innymi drukarki trzy D, są to sprzęty do audio-wideo czy też robotyki, ale i również sprzęty do gotowania czy też szycia. Wiele placówek prowadzi już takie zajęcia, a swoimi osiągnięciami czy też osiągnięciami swoich uczniów chętnie dzieli się na stronach internetowych szkół, ale także na profilach społecznościowych tych placówek. Biorąc pod uwagę dość długi czas trwania samego projektu, należy tak zorganizować miejsce na przechowywanie danych, aby w przyszłości można było łatwo do nich wrócić czy też z nich skorzystać. Świetnie do tego nadają się strony internetowe, czyli tak zwane witryny Google, które pozwolą w jednym miejscu zagregować, czyli zmieścić wszystkie informacje zarówno w postaci plików wideo, plików graficznych oraz zdjęć i informacji tekstowych. Dziś zajmę się jedynie utworzeniem strony, a także udostępnieniem jej wszystkim nauczycielom. Będąc zalogowanym w Google Workspace, bardzo łatwo utworzyć nową witrynę. W menu z dziewięcioma kropkami po prawej stronie u góry ekranu widzimy link witryny. Po kliknięciu pojawi się menu z aplikacją, gdzie można zarówno stworzyć pusty zupełnie projekt witryny, jak i skorzystać z dowolnego szablonu. Jeżeli z jakichś powodów u Państwa w menu z dziewięcioma kropkami nie będzie ikonek z witrynami, wówczas można od razu pustą stronę stworzyć w nowej zakładce, wpisując adres sites kropka new. Domyślnie utworzy się czysta, pusta strona, czyli dokładnie taki sam wynik, jakbym tutaj kliknął pusty szablon. Mając już taką stronę, możemy zmienić jej nazwę oraz nazwę samego pliku.
Strona jest gotowa do umieszczania w niej treści. Jeżeli oczywiście w ramach tego projektu zaangażowanych jest kilku nauczycieli, można od razu udostępnić im taki, taką stronę, żeby oni sami mogli wpisywać, umieszczać w niej odpowiednie treści. Tutaj w menu u góry, w menu z udostępnianiem, możemy wpisać nazwę odpowiedniego użytkownika lub też jego adres e-mail, zaznaczyć, żeby mógł edytować daną witrynę, no i wysłać zaproszenie. Od tego momentu określone osoby mogą już umieszczać treści. Dziś już dziękuję. W kolejnych odcinkach pokażę, jak zorganizować układ witryny, jak umieszczać w niej treści, informacje, zdjęcia, wideo, no i jak opublikować stronę w internecie. Do zobaczenia.